Słuchajcie, wsiadamy do naszej bryki. Wait, gdzie są moje koła? Jak ja to zrobiłem? Powiem wam szczerze, właśnie z tego względu mi się ta gra tak mega podoba, bo... Tak! Kozak! Mamy minigana jeżdżącego, kurczę, no to teraz jestem spełniony, nie? Dobra, witam was serdecznie z tej strony Prozure i dzisiaj, tak jak wam obiecałem, jedna z gier, o których mówiliście, czyli Scrap Mechanic. Co więcej, nie martwcie się, Minecrafta już mam, grałem w niego, wszystko śmiga, aczkolwiek musicie mi napisać w komentarzu pod tym filmem raz, co mam następnego zbudować w Scrap Mechaniku. Wiem, że tutaj można też wczytywać pracę widzów, więc musicie mi powiedzieć, jak ten Steam Workshop działa. To będziemy mogli jakieś interaktywne odcinki robić, że robimy powiedzmy motor, a na następny odcinek przygotowujemy, nie wiem, windę. I wy będziecie robić windy, wysyłać mi w komentarzach swoje Steam Workshopy. Ja też nie wiem, jak to działa, więc musicie mnie w to wprowadzić. Dla tych, którzy się martwią, że rysowania nie będzie, spokojnie, we wtorek albo w czwartek wleci rysowanie. I to będzie rysowanie komentarzy z pewnością, więc to jest główny nurt na tym kanale. Gry są tylko dlatego, żeby odpocząć, więc wbijam się w kreatywny, wejdźmy sobie na teren, nazwijmy grę. Dla tych, którzy wybrali Minecrafta, bo było was dużo, sześćdziesiąt dziewięć procent, bardzo dobra liczba swoją drogą, dużo osób się śmiało. Słuchajcie, będziecie musieli napisać w komentarzu, tak jak mówię, pomysły na to, co mam w Minecrafcie zbudować i dopiero potem jakby pierwszy odcinek z Minecrafta powstanie. Odcinki z tych gierek też będą powstawać sobie w międzyczasie, czyli poniedziałki, środy, piątki, soboty, niedzielę, coś w ten sposób, w sensie nie, że we wszystkie te dni, tylko w którejś z tych dni będziecie się mogli spodziewać tego. I cóż, zacznijmy. Może na początek pokażę wam, co ja właściwie już umiem tutaj zrobić, czyli <laughs> umiem postawić podnośnik, mogę go sobie ruszać i tak dalej. Oczywiście dla tych, którzy nie wiedzą, Scrap Mechanic to jest gra, w której po prostu budujemy pojazdy, mechanizmy i tego typu rzeczy, więc jest to strasznie kreatywna gra. Z tego co wiem, są tutaj bramki logiczne. Zresztą zaraz wam pokażę, tylko zbuduję jakieś podstawowe główienko, żeby pokazać wam, że nie jestem totalnym noobem w tę grę. Zobaczcie, B. Jak widzicie, tych klocków jest tutaj naprawdę sporo. Są tutaj jakieś łączniki sześciokątne, łączniki przewodów, duże rury, nie wiem, stopnie, mnóstwo, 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 rekiny są nawet, nie? Montowany miotacz pyr, to brzmi dobrze. Kurczę, chyba wiecie co? Pierwszy odcinek zrobimy sobie na luzie, ale może zaraz... Chciałbym, żeby to wyszło przede wszystkim, nie? Więc na początek pokażę wam, że po prostu umiem coś zrobić. Więc dodajmy sobie jakieś zawieszenie podstawowe. Co to jest? Zawieszenie sportowe, jasne. Niech sobie będzie. Więc ja myślę, że będziemy mogli zrobić tutaj mecha i chyba, <laughs> chyba to bym chciał robić w następnym odcinku, ale to jeszcze spokojnie. Słuchajcie, chcę na pewno mieć przód i tył. To niech będzie tył, więc zrobimy sobie małe zawieszenie, cyk, cyk.
E, klocek, klocek. Ciężkie opony, żeby nie było. Oczywiście. Jak to się nazywa? Łożysko chyba, tak? Z tego co wiem. Łożysko, żeby się te koła nasze mogły kręcić oczywiście. Cyk, cyk. I teraz tak, mamy problem, bo chcę, żeby przednie koła skręcały. I tego się już nauczyłem przed chwilą, bo widziałem, pewnie widzieliście na społeczności, że dorzucałem wam już. Żeby koła się kręciły, trzeba dodać najpierw łożysko, które się kręci w ten sposób, klocki i dopiero potem możemy dodać kolejne klocki i kolejne łożyska, żeby to się tutaj już kręciło. Pyk, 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 pyk. Tyle umiem, ale był, nie byłbym sobą, gdybym po prostu tyle zrobił w tej grze. Słuchajcie, tu też zrobiłem jedno za nisko. Hmm. Dodajmy, wiem, że to jest głupi pomysł, żeby tak to robić, ale no dobra. <laughs> Już mi się nie chce całego tego rozbierać, więc to i tak powinno jeździć w ten sposób. Bo chcę, żeby to było równe przede wszystkim. Pyk, pyk. Dobra, zmniejszmy to sobie. Cyk. Jasne, w podłogę, dlaczego nie? Teraz tak, to chcę obrócić, ponieważ tam ma być przód. Cyk. Silnik damy z tyłu, come on. Zróbmy maluszka. <laughs> Zróbmy maluszka. I teraz tak, tym czymś łączymy to wszystko, więc na pewno chcę połączyć sobie te dwa łożyska z kierownicą, tak żeby to było... Od razu to odwrócę, yy, którym się odwraca. Prawym przyciskiem myszy, cyk, cyk. Żeby to na pewno nam kręciło. I teraz wszystkie koła podłączamy do silnika. Cyk, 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 cyk i cyk, i cyk. Oczywiście, metodą prób i błędów już wiem, że ten samochód będzie za lekki. Oj, oj, metodą prób i błędów widzę, że postawiłem źle, kurczę, fotel. <laughs> Ja mogę cię przesunąć? Nie mogę, dobra, czekajcie. Cyk. I teraz jeszcze raz to podłączymy. Pyk, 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 pyk. Zmieńmy rotację. To w prawo, to w... To w prawo, to w lewo. Dobrze, chyba teraz będzie. I obciążmy go trochę z przodu, żeby nam nie podleciał do góry, jak będziemy chcieli jeździć. I co, to są chyba betonowe bloczki, ja bym chciał te stalowe, bo te stalowe naprawdę dodają dużego obciążenia i dobrze działają z tego, co je testowałem. Dodajmy tu po prostu taki zderzaczek mały, cyk, cyk. I zderzaczek dodajmy też z tyłu, w razie czego, żeby nie było z tym problemu. Dobra, słuchajcie, wsiadamy do naszej bryki. Wait, gdzie są moje koła? <laughs> Czekajcie, muszę go podnieść trochę, kurczę. Yy, tyk, tyk. Dobrze, dziękuję. On jest taki wysoki? Oj, oj, poczekajcie. Musimy zrobić jakieś... Dobra, zróbmy sobie progi po prostu. Także, tak jak mówię, nie traktujcie jakoś mega poważnie tej gry. W sensie, mega poważnie nie traktujcie. Ona jest... Dajmy tu metalowy, żeby było na pewno stabilne. Ona jest bardzo przyjemną grą. Tego jej nie odbiorę, ale wiecie, że główną serią na tym kanale jest zawsze... Come on, dobra, nieważne. <laughs> Jest zawsze rysowanie. I rysowanie tą główną serią pozostanie. Poczekajcie, chciałbym bardzo, żeby to było u góry. Jest na boku. Teraz z tyłu. Jest u góry, dobra. No i dobra, w sumie mamy tyle, nie? Starczy? Starczy. E.
Dlaczego nie jeździsz, panie samochodziku? Czy ja podłączyłem... Aha, wiem co jeszcze, dobra, okej. Nie podłączyłem silnika do siedzenia, no przecież, nie? Tak czy nie? Poczekajcie, coś, coś ten silnik pracuje. Kurczę, ja specjalnie się przygotowałem, żeby było, że jestem pro i w ogóle już elo, umiem jeździć, umiem wszystko robić, a tu gówno. Poczekajcie chwilę. Jest koło, ma się kręcić do przodu, to koło ma się kręcić do przodu, jest. Do przodu i do przodu. Wszystko jest w porządku, cyk, cyk, cyk. Koła mają miejsce, żeby się kręcić. No powinno jeździć. Dobrze, jeździ, super. Okej, mamy wariata, mamy wariata, ale jeździ. Jeździ, skręca, poczekajcie, dobra, już widzę jaki jest problem, jest za lekki z przodu. Także, jak widzicie, ta gierka jest taka <laughs> infantylnie śmieszna, powiem wam szczerze, że jeszcze nie rozumiem do końca grawitacji, ale widzę w niej potencjał i ja tutaj nie będę robił, kurczę, samochodzików, nic z tych rzeczy, raczej już będę chciał robić jakieś profesjonalne, kurczę, samoloty, rakiety. Powiem wam szczerze, że Kerbal Space Program zawsze był moim takim konikiem w takich grach tego typu. Była też podobna gierka, która polegała na budowaniu maszyn wojennych, więc myślę, że jakiegoś rodzaju rakiety też będą super pomysłem, żeby tu później do-, pododawać tego wszystkiego. Jakieś przekaźniki. Tam widziałem, że widz mi skomentował, dzięki ci bardzo, że ma kanał, który polega na właśnie mechanizmach z tej gry, w sensie na wytłumaczeniu, na tłumaczeniu znaczy się mechanizmów tej gry i na pewno sobie skorzystam, żeby budować jakieś ciekawe rzeczy, ponieważ, kurczę, no nie ukrywam, że wkręcam się w takie gierki i myślę, że mech chodzący na dwóch nogach, który ma na łapach po prostu gnaty jakieś albo pociski, będzie takim naprawdę dobrym odnośnikiem tego, czy ta seria będzie dla mnie i czy dam radę to ogarnąć. Dobra, stop. Do tyłu jeździ, a do przodu czemu nie jeździ? Jeździ, ale się mocno ociera. <laughs> Dobra, okej. Stworzyliśmy małego potworka, który kurczę nie chce skręcać. W sensie mam nadzieję, że do drugiego odcinka już się nauczę, jak to wszystko funkcjonuje, ale no poczekajcie. Czyli może tak w ogóle swoją drogą fajnie zamontowany ten <laughs> podnośnik, nieważne. Czyli może ta gra jednak ma jakąś fizykę. Jak ja to zrobiłem? Mhm. Oj, oj, ale to jest nieważne, ponieważ tutaj mamy nasz czołg, który jeździ. Powiem wam szczerze, po tym jak usunąłem część klocków i odpadło mi połowę maszyny, yy, straciłem wiarę, że tam to będzie jeździć. Ale ten bydlak za to zasuwa i ma się bardzo dobrze. To jest w ogóle driftobus, bo mimo że jest taki wielki, to powiem wam szczerze, że rzuca nim jak szatan, nie? Czy ty podjedziesz pod górkę, mój driftobusie? Dziękuję bardzo. Także ja wiem, że to wygląda jak maszyna wojenna, którą się jedzie co najmniej, kurczę, na Igrzyska Śmierci. Nie, była... Wiecie, co to jest? To jest fura z Carmageddona, tak to wygląda. Gdyby taka fura była w Carmageddonie, na pewno bym jej używał. Słuchajcie, dodajmy jeszcze trochę rzeczy. Skoro tam to nie chce działać, to chociaż zrobimy sobie tutaj jakieś rzeczy. To jest pyro... Pyro co? Pyrogan?
Montowany miotacz pyr. Słuchajcie, no ja mam, powiem wam szczerze, bardzo wielkie nadzieje do tego. Więc zróbmy sobie klocek, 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 klocek. To sobie usuńmy, dajmy klocek. Dodajmy sobie teraz jeszcze wyżej po klocku jednym. Cyk, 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 cyk. Na logikę powinno działać. Mam nadzieję, że będzie działać. Pyk, pyk. Po łożysku. <laughs> I teraz skoro do łożyska, to tak myślałem, że można wczepić to. Także świetnie, już mi się podoba. <laughs> Okej. I teraz jak jest napisane w ustawieniach? Miotacz pyr, czyli broń ciskająca ziemniakami, to wspaniały sposób na zapewnienie ochrony swoim konstrukcjom. Połącz go z włącznikiem połączonym z fotelem. A, i strzelaj siedząc. Gdzie ja mam to dodać? Gdzieś tu chyba koło kierowcy, nie? Poczekajcie, on tu jest obudowany. Tu będzie miał pod ręką, kurczę, jakby ręcznego wrzucał. Pyk, pyk. E, żeby użyć. Ten przełącznik jest z niczym nie połączony. Ja mam nadzieję, że będę mógł jakiś klawisz do tego podłączyć, co? Powiedzcie, że tak. Dobra, teraz tak. Kolory. Holy shit. Okej, to można podłączyć do przełącznika, tyle dobrze. Podoba mi się ta gra z samego faktu na to kombinowanie tym wszystkim. Czyli to się będzie kręciło zawsze, jak będę jeździł. Tak mi się wydaje. Pyk, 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 pyk. Pyk. I pyk. I teraz, czy ja mogę ustawić przełącznik na jakiś konkretny guzik? Silnik rakietowy to nie jest to. Poczekajcie, tutaj mam nasze wejście. Cyk, cyk, cyk. Powiem wam szczerze, właśnie z tego względu mi się ta gra tak mega podoba, bo... Czy one wystrzeliły? Powinny, nie? Tylko teraz pytanie. Którym się odpala przełącznik? F, G, H? O, jest! S D, Alt i y, kółko, spacja, Shift, kucnięcie. Jedynka, dwójka, przełącznik podłączam do sie-, do siedzenia podłączam przełącznik, zobaczcie, jaki super poradnik, było pięć sekund. Okej, powiem tak, strzela to, tylko że łożyska się nie kręcą niestety. A szkoda. <laughs> Ale kurde, mamy gnata, słuchajcie, mamy czołg, który jeździ. Jeździ i strzela dodatkowo i nie jest za ciężki. <laughs> No szczerze, będę się świetnie bawił przy tej grze, także w dzisiejszym odcinku <laughs> zmodyfikowaliśmy nasz czołg, który strzela pyrami. Szkoda, że się nie kręcą te łożyska, bo to byłoby potrójnie fajne, gdyby się jeszcze kręciło jak minigun, ale myślę, że na ten odcinek to tyle. Ja się do następnego odcinka na pewno przygotuję, bardziej się nauczę. Poczekajcie, jeszcze sobie dokręcę tylko silnik, żeby miał full mocy. Gdzie to jest? Gdzie jesteś, mój silniczku? O, żeż mordę, mój silniczku, poczekajcie. Gdzie jest mój silniczek? Czy ja się do mojego silniczka dostanę przede wszystkim dzisiaj? Cyk, cyk, postaw się proszę na nóżki. Dziękuję.
Mój silniczku! Ja tu bym przykucnął może. Powiem wam szczerze, odczepiłbym ten klocek, ale boję się, że to się wszystko rozleci. A poczekajcie, może te łożyska jeszcze stamtąd połączmy. Tu jest połączony ten silnik jeszcze. Czy ja mogę te łożyska połączyć z, z samochodem? A czy z, Boże, z silnikiem? Tak! Bo jednak silnik odpowiada za moc tego, a fotel odpowiada za skręcanie głównie i za kontrolę tym. Także może to ma sens. Ten silnik ma już podłączoną maksymalną ilość łożysk. No to ten nie będzie miał. Cyk, dobra. Okej, teraz tak. Czy jak usunę nasz podnośnik... Ja trzymam kciuki, nie? Nie wiem jak wy, ale mam nadzieję, że to będzie działać. Tak! Kręci się, tylko gnaty się nie kręcą razem z... Nie, kręcą się! Kozak! Mamy minigana jeżdżącego, kurczę, no to teraz jestem spełniony, nie? No to teraz już jestem... O, <laughs> tył mamy delikatnie za lekki. Ale teraz już jestem spełniony, słuchajcie. To teraz w tym momencie się z wami żegnam z tym odcinkiem. Zrobiliśmy czołg z, kurczę, z kręcącymi się minigunami. Więc jeżeli chcecie więcej z tej serii, oczywiście tak jak mówię, pomiędzy rysowaniem, pomiędzy animowaniem, jeżeli chcecie taką dodatkową serię, to dajcie mi znać, czy ta gra wam odpowiada. Ja myślę, że i tak będę z niej robił serię, no bo jednak mi się w to strasznie przyjemnie gra, więc napiszcie mi w komentarzu, co mam zbudować w tym Minecrafcie i co mam spróbować zbudować w tym Scrap Mechaniku. A jeżeli macie jakieś wskazówki, jak zbudować mecha, bo to bym chciał zrobić chyba w następnym odcinku, to dajcie mi znać. <laughs> Jak widzicie, grubo, ale to daleko leci, ej. Kozacka jest ta gierka, mi się bardzo podoba, więc trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!